Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle Quantum i dzisiejszy odcinek Quick Info jest poświęcony w sumie moim widzom, ponieważ ostatnio spojrzałem na licznik subskrypcji na moim kanale i bardzo się ucieszyłem, bo zobaczyłem, że udało mi się przekroczyć teraz 300 widzów, także wielkie dzięki za te 300 subskrypcji. Właśnie dzięki temu, że te filmy wam się podobają, robię je cały czas dalej, między innymi też dlatego po części, bo po prostu no, ja lubię robić te filmy, sprawia mi to dużą przyjemność i to też jest jeden z takich powodów, dlaczego w ogóle zacząłem ten kanał. Po prostu dlatego, że robienie tych filmów sprawiało mi przyjemność, a przy okazji właśnie i od was odzew jest bardzo pozytywny, to też to mnie cieszy i cały czas staram się coraz lepsze te filmy robić, coraz lepszej jakości, coraz fajniejsze i tak dalej, i tak dalej. Też staram się czasami jakieś nowe pomysły mieć na te filmy, żeby to wyglądało jakoś interesująco. I teraz pomyślałem sobie, że a propos tej liczby 300 widzów, warto zrobić sobie coś właśnie takiego specjalnego. Dużo osób pytało się mnie, czy można w coś ze mną zagrać. Oczywiście, że można. Niektórzy już zauważyli moje niki prawdopodobnie z filmów, a co po niektórzy dodali mnie na przykład już na Battlelogu czy na Steamie, też znając moje niki z moich filmów. I teraz, żeby nie było takiej fali, jak mnie dodać na Steam, jaki ja mam nick i tak dalej, i tak dalej, fali komentarzy i pytań, to na moim kanale, w opisie tego kanału możecie sobie zobaczyć moje niki do Steama i Battleloga, tam najczęściej siedzę i na Battlelogu, jeżeli gram Battlefielda, no to oczywiście siedzę, ale na Steamie też praktycznie zawsze jestem dostępny i tam od czasu do czasu też na tym Steamie w jakieś gry gram, między innymi i multiplayer, także możecie mnie śmiało dodawać, z tym nie mam żadnego problemu. No, cholera, granat. Aj, własne claymory mnie tutaj zrodziły. A, powiększone magazynki, to jest coś pięknego. Dobra, a propos tego właśnie, miałem powiedzieć i zapomniałem. Myślę nad zorganizowaniem takiego meczu, który będzie właśnie z wami widzami, bo wiele osób się już pytało, czy można jakoś ze mną zagrać. I teraz tak, ja ten film nagrywam w około poniedziałek mniej więcej, dlatego myślę, że jakoś w najbliższy weekend fajnie byłoby to zrobić właśnie taki wspólny mecz. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie, czy to byłaby sobota, czy niedziela. I jakby jeszcze tutaj was poinformować o tym, kiedy to będzie. Znaczy, prawdopodobnie po prostu będzie to przez film, wideo na moim kanale. Powiem wam dokładną godzinę i czas, kiedy godzinę i czas, raczej dzień i czas chciałem powiedzieć, kiedy będę kręcił ten odcinek z widzami i dzięki temu będziecie mogli potem wbić na taki serwer i ze mną zagrać i między innymi coś przy okazji też ze mną nagrać, bo ja będę na tym serwerze i na pewno ten mecz bym nagrał. I teraz mam do was prośbę, abyście się zadeklarowali, ile osób mniej więcej by chciało zagrać w tego Battlefielda ze mną, to wtedy będę wiedział mniej więcej, jakiego serwera mam szukać i tak dalej, i tak dalej, aby to wszystko miało jakieś tam ręce i nogi. I po prostu zadeklarujcie się pod tym filmem, ile osób będzie chętne na taki event. No i to w sumie tyle. A propos właśnie tego wspólnego meczu w Battlefielda trójkę. I jeszcze oczywiście myślę, że w czwartek albo w piątek, prędzej chyba w czwartek, postaram się właśnie dać oficjalną godzinę i datę, czyli dzień, kiedy będzie ten pojedynek i wtedy też po prostu, no, jeżeli będziecie chcieli ze mną zagrać, no to będziecie musieli obserwować przez Battleloga, na jaki serwer wbijam. Wtedy wszyscy wbijemy na jeden serwer i z sobą zagramy. Prawdopodobnie będzie to jakiś też pusty serwer, bo o ile dobrze pójdzie, to będzie ze mną większość ekipy AFS. AFS to jest taki nasz klan wśród moich przyjaciół. I po prostu no, my się tak lubimy trochę wyróżniać z całego tłumu i jeżeli widać ten nick AFS, to zawsze wiadomo, że my gramy razem. To dokładnie o to chodzi. W każdym razie większość naszego teamu AFS, czyli AFS to jakby ktoś się interesował, to jest skrót od Asian Fragging School. Co mi tutaj laserkiem po oczach mryga. I pewnie będzie ze mną Kajkerot, może będzie ze mną Ancient, na pewno będzie Kajkerot. Zobaczymy, co z Bulionkiem. Zobaczę, ile osób uda mi się zorganizować na ten weekend i na pewno będzie część mojego teamu AFS, no i pewnie będzie część was. Będzie dość pewnie, łącznie wyjdzie dość dużo osób, myślę, które będą wbijały naraz na serwer, to znajdziemy jakiś taki bardziej pusty serwer, który i tak powinien się prędzej czy później zapełnić ludźmi, także z tym nie będzie problemu, nawet jeżeli wbijemy na jakiś serwer, który będzie miał kilka osób dosłownie na serwerze, bo to się zapełni, jeżeli ludzie zobaczą, że na serwerze ktoś tam gra. Także z tym myślę, że nie będzie problemu. No i to w sumie tyle a propos tego Battlefielda trójki. Teraz wpadł mi do głowy też jeszcze jeden pomysł, który mógłbym zrobić a propos właśnie Battlefield, nie Battlefielda trójki, ogólnie mojego kanału. Myślałem sobie, że może kilka osób byłoby na przykład zainteresowane czymś takim, aby zrobić odcinek poświęcony technikaliom, czyli różnym moim rzeczom, których używam do gamingu, czyli myszką, klawiaturą, PC-towi, jakiego używam i tak dalej, i tak dalej. I będzie, żebyście mieli okazję zobaczyć między innymi, Jak ja nagrywam te filmy, czym nagrywam, na czym gram. No i mniej więcej postaram się jakoś wytłumaczyć co, gdzie, jak, dlaczego wybrałem taki sprzęt, a nie inny, jakie są jego wady, jakie są jego zalety i tak dalej, i tak dalej. Mógłby być to taki trochę właśnie dłuższy odcinek technikaliów, który byłby bardziej szczegółowo poświęcony rzeczom, które posiadam i których używam między innymi do grania i nagrywania tych filmów z przeróżnych gier. Także jeżeli bylibyście czymś takim zainteresowani, no to proszę bardzo, napiszcie tam komentarz pod filmem. Czyli tak jak mówiłem, wstępnie się tam zapowiedzcie, ile osób tego Battlefielda będzie grało. Mniej więcej, to wtedy będę wiedział, jakie serwery znajdować, ile ludzi się spodziewać i to w sumie tyle. To chyba tylko jedyna rzecz, której tam jakoś będę od was wymagał. No jeżeli się nie zapowiecie, no to trudno, bo to zawsze wiadomo różnie bywa. Po prostu no ewentualnie to możecie jakoś powiedzieć na czacie, że jesteście od mojego kanału czy coś, bo nie zawsze każdy wiem, że ma czas w jakimś tam danym terminie obejrzeć jakiś film, ale myślę, że do większości to powinno jakoś dotrzeć. Także szybkie jeszcze podsumowanie pod koniec. Wspólna gra z widzami prawdopodobnie w weekend. Battlefield trójka oczywiście będzie grą do wyboru. Aha, jedna rzecz a propos Battlefielda trójki, żebyście się nie martwili o to, to ja postaram się znaleźć serwer, który... Aż Holender. Ja postaram się znaleźć serwer, który nie będzie miał zapełniony, przepraszam, który nie będzie miał DLC-ków. Nie miałem na myśli, żeby był zapełniony, tylko który nie będzie miał DLC-ków. Aby każdy gracz, który nie posiada dodatku Back to Karkand czy Close Quarters, mógł na ten serwer wbić. Także gramy tylko i wyłącznie na podstawowych mapach z Battlefielda. Taki serwer na pewno ja postaram się sobie znaleźć. A propos, odblokowałem sobie jakąś nową rzecz do tej broni. Spróbujmy sobie powiększone magazynki, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Także o to się nie musicie martwić, na pewno nie będzie to żaden serwer Close Quarters ani Back to Karkand. Choć wiem, że dość sporo osób ma Back to Karkand, jednak jakby nie patrzeć, nie wszyscy go posiadają, dlatego żeby było trochę bezpieczniej pod tym względem, nie będzie też dodatku Back to Karkand, gramy na podstawowych mapach. I w sumie co by jeszcze tutaj wspomnieć? Wiem, że kilka ludzi na pewno chciałoby zagrać ze mną w jednej drużynie. To się da zrobić, bo oczywiście jeżeli wbijecie do tej samej drużyny co ja, no to bez problemu będziecie mogli ze mną zagrać, tylko chodzi mi tutaj o kwestię bardziej nie strony, tylko drużyny, tych czteroosobowych drużyn, które są w Battlefieldzie. No wiadomo, że ja zajmę jeden slot, czyli zostaną tylko trzy osoby, które będą mogły ze mną zagrać, ale też, tak jak wspomniałem, będą ze mną grali członkowie AFS, czyli Kajkerot, być może Ancient, tak jak mówiłem, zobaczę jeszcze, kogo mi się uda tam wyciągnąć. W każdym razie Zwykle oczywiście, jeżeli gramy razem, no to potrafimy zawalić nawet czasami dwie drużyny, jeżeli gramy naprawdę, naprawdę dużą ekipą. To tak potrafi wyglądać, że zawalamy dwie drużyny. Dlatego też myślę, że żeby było to sprawiedliwe, ja będę w jakiejś drużynie sam, a waszym tylko zadaniem będzie pilnować, albo pewnie napiszę po prostu na czacie, w jakiej drużynie jestem i wtedy będziecie sobie mogli do mojego teamu wbić, obok siebie spawnować, tam wrzucać apteczki i takie inne rzeczy. Po prostu będziecie mieli okazję sobie ze mną zagrać w teamie, a reszta teamu AFS, który uda mi się znaleźć, który uda mi się znaleźć na ten odcinek, będzie właśnie w innej drużynie, tak aby no to też jakoś tam miało ręce i nogi. Dobra, także myślę, że chyba wszystko na temat, co miałem do powiedzenia tej serii z Battlefielda mam, to już skończyłem. Strasznie się ciemno robi, u mnie oświetlenie jest kiepskie, mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać z tej kamery. Trochę będę musiał to poprawić w filmie, no ale trudno. Dobra, w każdym razie dzięki wam za oglądanie tego odcinka z Battlefielda trójki. Na razie trzymajcie się, cześć i dajcie znać, czy będziecie na tą wspólną grę Battlefielda trójkę w ten weekend. Dobra, trzymajcie się, na razie.